Gramy w Ugryź, Poliż, Powąchaj. Będziemy mieli 12 tradycyjnych potraw. Szybkie wyjaśnienie zasad. Po pierwsze dostajemy danie, po drugie losujemy czynności, po trzecie wykonujemy czynności i po czwarte żałujemy, że wystąpiliśmy w tym odcinku.
To ja daj mu tę trzecią. Szumi gra, kto pierwszy mrugnie przegrywa. No.
Ugryź mam.
Dobra, zamieszaj jeszcze raz, bo jeszcze bo zerknąłem tylko.
A, bo patrzyłeś się.
Powąchaj.
Polisz!
Ja pierdzielę.
Polish?
Polisz lody.
Polish?
Co to jest? Jak ja mam to ugryźć?
No właśnie, na początku, niech Marek czyni honory.
Dobra.
Marek, powiedz, co to jest.
<clears throat>
Sztachnij się.
Wygląda jak śledź w truskawkowej galaretce.
Czuć jak już czuć śledź, widać śledzia.
No, a śledź to...
A truskawkę czuć?
No, śledzia czuć po prostu. Nic nie czuć jakiegoś owocowego.
Śledź? Wiki, podasz łyżeczki?
I miskę!
I O, i...
Ja myślę, że to będzie spoko. Jest cebulka, jest ten i tamto.
Ej, ręka mi się trzęsie.
To jest test na alkoholika. I jak chcecie sprawdzić, czy was stary pił, no to dajcie mu galaretkę.
Spoko.
I co?
Jak się liże, jakby czuję tak lekki posmak, ale nieźle. Otóż to bardziej cuchnie niż... Cuchnie to strasznie, ale smakowo...
Ugryź? Nie no, jak śledź!
Czuję tylko galaretkę.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Rączko gadżeta.
No, o, no!
No.
O, pierogi!
Pierogi! Losujemy teraz ty.
Powąchaj.
Kurczybyk.
A.
Aaaa!
Ale to może być dobre.
Kurde, no te białe coś.
Powiedz mi, co to jest to białe?
Mydło. To jest mydło, moi kochani. Ja nie wiedziałem, żeby ktoś miał na stole wigilijnym mydło.
A to jest nowoczesna rodzina.
Mhm, taka, że je i od razu się myje. A zostało jeszcze tych pierogów?
A zostało jeszcze tych pierogów.
To ja je zjem potem.
Czemu? Oj, oj, oj.
Ty ugryź tego samego.
<laughs>
<laughs> A były podgrzewane? Nice, a ja <laughs> uwielbiam te dźwięki.
Księżniczka.
Uwaga, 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 uwaga.
Uwaga.
Cynamon.
Cynamon, ale...
O i śledź.
Nie, to jest sałatka, to jest
Taka pasta.
Tak.
sałatka.
Sałatka, albo sałatka, no.
Dobra, teraz pierwszy, może mi wylosować, znaczy ja będę brał.
Dobra, dobra. O kurwa!
O, przepraszam!
I nastąpiło...
Nie te jajko, znaczy nie te kulki.
Ale mnie uderzył.
Powąchaj!
Ej, to jest...
Woo!
Fuck! Ugryź.
Serio? Mam polisz. Nice. Polisz lody.
Polisz lody. Ej, nie, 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 ja muszę powąchać!
Wąchać, a polizać, a potem...
Powąchasz sam cynamon.
I to się zgadza. Sam cynamon?
Nie!
Nie miałeś robić.
Sam cynamon.
Cynamon? No to już tam jeszcze poczułem, ale no, cynamon mi przebija.
Zrób ten challenge, cynamon challenge. O.
No jest tam coś jeszcze, ale cynamon zabija.
Mhm.
O!
O.
Nabijane czymś.
Nie, no, albo polane.
Ale śmierdzi!
O nie.
Sorry, ale skarpetą dupi.
<laughs> O!
Śmierdzi?
Ale sorry.
Czekaj, teraz trzeba... No jebie.
O!
Śmierdzi strasznie.
Teraz szumi pierwszy, nie?
No ale serio, z skarpetą.
No skarpetą. Tomek, tam dodawałeś swoje, czy co? Wyciąg ze swojej własnej skarpety.
Kurwa, ja nie chcę jeść skarpety.
Teraz ty, nie? Nie, ja?
A, no.
Masz powąchaj. Bo ja mam ugryź.
<laughs> Ja mam polisz skarpetę.
Mówiłem, że będzie ugryź teraz.
O nie, ale wąchanie tutaj się wydaje już straszne.
Mamy jak coś ten? Mamy jak coś gumy potem?
Chcesz się ruchać?
Nice. No, chciałbym. Ale to...
Ale wam współczuję.
Polisz?
Się zastanawiam, co może tak śmierdzi.
Ej, to jest stary wywar z sierści psa.
Kuba, to jest z tego dywanu wszystko pozbierane. Ale to dupi.
Co to jest, Tomek? A, nie możesz jeszcze powiedzieć.
Czekaj, jeszcze nie? Woda? Miska?
Przepraszam za ilość przekleństw, ale to naprawdę tak...
Co to jest? Nie do szklanki, ja z niej piję.
Wezmę taką większą.
Narzygał mi do szklanki.
Co to?
Takie...
We're together all the way.
Co to jest?
Co to jest?
Węgiel.
Nie wiem, jakieś pierniki. Spolone?
Nie, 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 nie wąchaj!
Aha, kurwa, sorry, przepraszam, ale dobrze, jeszcze nie powąchałem.
Rozkruszyły się.
Już mogę? No. Ej, mi się odbiło w tym samym czasie. Co ty? Drugi raz.
Aj, przepraszam, już nie. Powąchaj, proszę państwa, powąchaj. Wow. Widzisz to?
Nie fair.
Widzisz to? Wow.
Ugryź?
No.
O, polisz.
Smacznego, bon appetit.
Szumi, jesteś ze Śląska. To takie coś.
Dobra, czekaj, no właśnie, kolejność!
Ej! Jezu, jak ty jesteś w gorącej wodzie kąpany dzisiaj.
Sorry.
On... <laughs> Marek czuje się jak w domu teraz.
No nie wiem, kurwa, no nie wiem.
No to jest spalony.
Coś spalonego.
No patrzcie, co było.
Spalone fest.
Jezu, jak ja kocham węgiel.
Daj mu teraz ten. <laughs> Bo myśmy byli biedni.
Co ty kombinujesz?
On zeszkrobuje węgiel i sam środek, wnętrze je, bo podobno wnętrze jest najlepsze.
Moment, że to jest ten węgiel, który sprzedają w aptece.
A to nie jest chleb razowy albo coś takiego? Go!
Nie wiem, która potrawa, ale coraz z każdą potrawą jest lepiej.
Dobra. O!
O. Czekaj, trafiłem dobrze? Trafiłem dobrze. Ja jeszcze nie pokazuję. Losujcie. Już widziałeś.
Come to me, my bana.
To biorę to, co spadło.
Dobra, 3, 2, 1.
Ugryź!
Powąchaj!
Poliż.
A, najpierw ja.
Ej, w sumie to teraz ty masz nawet chyba lepiej niż ja, bo ja poliżę co? Ocet tylko.
No tak, no tak.
No tak.
No, nie wiem, co to nie, no ale no tak, no.
Tak! No.
Przynajmniej będę trochę słodyczy.
O!
Ja nienawidzę smaku octu.
Szumi tu co każdą rundę.
Ale to realistycznie zrobiłeś ten dźwięk teraz.
Kłaczek, <laughs> no nie?
Brzuszek mu.
Dobra, pomerdaj mu ten brzuszek.
Dawaj.
No tak.
Zawsze uciekam, bo się boję, że glenc ma mnie.
Kurde, no on jest tak nasiąknięty tym. Aniołek nie być na mnie zły.
Ale to nie było takie złe do lizania jeszcze. Jak szybko popiłem.
No, jest to lipne, no.
Już? Wracamy się.
O fuck. To jest kawa, cynamon, nie wiem.
O, powąchaj.
Ugryź.
Polisz.
Fuck.
Co to jest?
Próbuję właśnie dojść, co to jest.
Tam jest chyba mandarynka albo pomarańcza.
Ale tak serio to jest te pozostałości z wody z filtru do kawy.
Nie jest złe. Znaczy smak dziwny, ale nie jest takie okropne.
Ale w zapachu jest spoko. Ostatnio się wypłukał.
Git! Nie wiem, co to jest dalej, ale...
Coś gazowanego tam było, nie? O!
Nie, pomyliłem się.
To są te.
O, nice.
O, ostrym sosem.
No, aż wypływa.
<laughs> Powąchaj.
Aaaa! Ugryź!
Polisz. Dobra, a ja muszę tak wybrać takiego, który...
To jest sos imienia Marka Wity. Najostrzejszy, najgorętszy.
Mogę sobie w sumie na to nadziać. O kurwa, trochę pali.
Kogo nie nadziejesz? Mam nadzieję.
Ostatnio mi ktoś napisał, że za mało żartów było z Asterixa.
A tak, że nie było żartu, nie?
No, no.
Op!
Ty miałeś to polizać?
Tak. Ale włożyłem do ust, bo łatwiej mi było.
Dobra, ja potrzebuję, bo rozstrzelam go zaraz. Strzelę z powrotem.
No, żebyś nie wyszczelił tej miski, błagam.
Ale nie wiem, czy to jest ten najostrzejszy.
Ej, to jest bez sosu! Ej, to jest bez sosu.
A on są w środku.
Potomkaj go w tym.
Aha, dobra.
Potomkaj, ale bardziej ja... A ty teraz rozmasowujesz, tak z każdej strony byś musiał wjechać.
No nie, no przestań. No nie, mamo, ja to zjem.
No, wiesz co? Fajnie.
Poplułeś wszystko dookoła. Proszę podnieść wieko.
Wielkie losowanie.
Może nie mieszaj tym. O.
Krokie.
Krokiety!
Te krokiety będą nadziane czymś bardzo, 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 bardzo,
Dobrym.
A czym są te krokiety?
bardzo.
Nie patrzcie, nie patrzmy, nie patrzmy na to.
Okej.
O, mi poszło teraz ostro.
O, polisz. O.
Powąchaj. O!
Dawaj, Mara.
Tylko problem jest...
Ożeż mordę. Kto ma ugryźć?
Ja.
O.
Rest in peace.
Co tam jest?
Nie wiem, ale...
Daj, poliż, poliż.
Czy to są zwykłe krokiety?
Ale weź to poliż w środku, co to jest.
Czy ja tym widelcem to mogę jeść?
O cynamonu. No, cynamon poczułem.
Kurde, one są czymś nategowane?
Nategowano.
Cynamon poczułem. O, goździki wyskoczyły. <laughs>
Lubię goździków akurat.
A akurat chcesz wykorzystać kartę przyjaciel?
Ale goździków nie mogę gryźć przecież.
No, poczułem goździka i to znaczy cynamon poczułem. Jest taka ogromna... O, ale kupa!
O! Oj, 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 oj.
Ale kupa wyskoczyła!
Ale mielonka poszła.
Barszczyk.
Barszcz.
Mogę pofrylać teraz wam?
Ja, pofyrlej.
A ja pierwszy?
Ale muszę pofyrlować stąd, wiesz?
Teraz Kuba pierwszy, nie?
<laughs> No niech zgadnę, ugryź.
Co ma?
Chcesz się zamienić? <laughs>
Mam polisz.
Chcesz się zamienić?
Ja mam powąchaj.
Ej, no, ale to jest, ej, tak się śmiałeś, że mnie na samym początku, same powąchaj.
No.
No, recenzja.
Powiem wam tak. No barszczyk, ale coś tam jest. I na dole są... Czy to jest cukier?
Jest osad.
Czy sól?
Jeszcze nie mów.
Bo to nie jest wymieszane.
Kurde, przesolony barszcz.
Na dole tego jest mnóstwo.
Spoko, miałem już taki kiedyś.
Niech to będzie niespodzianka, niech to będzie zaskoczenie.
Ja nie wiem, czy się mam znowu odsuwać, czy nie?
Niech mnie zaskoczy te danie.
Czuć tam osad?
No czuć, zobacz sobie, wygrzeb sobie to z dna.
Czuć osad.
O.
O, ja miód.
To jest cukier chyba.
Tak?
Czekaj, żeby nie... O, zrobię tak.
Może poplamić.
No, słodki barszcz. Chyba barszcz.
Tak? Ale to jest miód?
No, wygląda na konsystencję miodu.
Coś jeszcze tam jest chyba.
Tomek tak patrzy spod byka.
Cynamon znowu?
Albo po prostu źle zrobiony barszczyk.
Cynamon? Chyba, że z tego mi wali cynamonem teraz, nie wiem.
No chyba tak.
No to jest po prostu barszcz z miodem albo z cukrem.
Ale na pewno jest coś słodkiego.
Ha! Otworzyłem pierwszy!
No ej, miałem rację! Coś słodkiego. Mam.
Teraz ja.
A samemu sobie, ale robi to uczciwie.
No, samolot.
No ja się cieszę, kurde.
Uff. Polisz!
Powąchaj!
<laughs> Ja myślę, że to jest dobre, że to jest oszustwo i to będzie dobre.
Nie, coś tam jest takiego, widzisz? Takie nienaturalne.
Skropiony. Dobra. <clears throat> Masz, pod celę sobie możesz wziąć. Smacznego.
Dziękuję.
Makowiec.
Makowiec. Czuję tylko makowca.
Czy Wiki nas zbejtowała?
O!
O, herbatka albo grzaniec? Jak to jest grzaniec, to...
Najsik.
Czy to będzie z prądem? No,
No i cieszy cię to?
Prawa ręka czy lewa ręka?
Dawaj prawa.
Prawa ręka.
Ja
nie.
Która?
Lewa.
Lewa? Polisz.
Powąchaj!
Nie no, kurwa.
<laughs> Ecia pacia!
Pachnieć będzie ładnie.
To ty już możesz lizać.
Moi kochani,
Pewnie pomarańczka, goździki widzę.
czuję tą pomarańczę, ale to chyba nie jest tylko pomarańcze.
Ej, ale to jest ciepłe.
Jak to mówił taki popularny
Właśnie
To jest trochę ciepłe.
polityk, something is no yes.
trochę, czyli trochę ciepłe, albo coś tam wlali zimnego do tego.
Pa, pa!
Uch.
Dobra.
Nie wiem, czy to jest, boję się, ale chyba sól.
To jest... Albo coś...
Mhm.
Zrób, pa, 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 pa.
Słona zimowa herbata. Masz posłodzone, to posolone.
I to bardzo dużo soli.
No, straszne.
Słona.
Ogólnie sól jest dobre właśnie na płukanie jamy ustnej. To jest bardzo lecznicze.
Mhm.
Zawsze patrzę, widzę tych przystojniaków i mam takie, kurde, ale to będzie dobry dzień.
Ale, no nie? No.
I zawsze potem... O ja!
Się wystraszyłem.
Ej, ona jeszcze żyje? Nie.
Ja pierdzielę.
Dobra, ja tutaj dostanę ugryź.
Ale naprawdę się... Jak ona wypływa jeszcze, ona żyje. Nie, ja nie chcę.
Nieszczęście. Dobra.
Kto teraz pierwszy? Ona jest umyta chociaż? Chyba nie. Co masz?
Powiem wam, chłopaki, bon appetit.
Ja pierdzielę.
Mam polisz, o Jezus Maria. Ona jest umyta?
No ona...
Nie.
Ryba jest w wodzie, więc chyba umyta, nie?
On wygląda, jakby w tym mydle leżała. Ty, może ona jest posmarowana tym mydłem.
Zesrołeś się, co? Karpi.
Ty, to nie To jest mydło.
Ale masz wąchaj, tak?
A to możesz oddać.
O Jezus!
Nie, on ma polizać.
Tomek, ona chlorem śmierdzi.
On ma...
W basenie.
Chlorem? Ona w basenie.
To jest... Ja nie chcę być jak Pudzia, ona się nie... Ona żywa jest jak Pudzia trzyma.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Ej, ale on to tylko dotknął.
I wy...
Dawaj buziaka, dawaj buziaka.
Ja pokazać ci, jak się liże? No, łapią tak do łapy, nice. Obślizła? Trochę obślizła ta ryba. Pomyślę, że w Asterixie i Obelixie tak latali.
Ty ją posmarowałeś czymś?
Śmieszne, bo ja nie lubię ryb normalnie, a teraz dostałem kurwa surową.
Nie? O Jezu.
Nie bój się. <laughs> Nie jest to tragiczne, spokojnie.
Ja pierdolę, ja się zżygam.
Struktura jest oczywiście dziwna. Rozszarpaj to.
Ja nie mogę na to patrzeć!
A łuski.
Nie mogę patrzeć na to!
Dziękuję.
Ja...
I my jesteśmy taką rodziną, nie?
No.
Trochę tak.
Taką wigilię.
I sąsiadami.
Jest.
Ciekawe, czy masz krokiet z mięsem, czy z grzybami.
Z grzybem? Z serem mam.
Z serem.
<laughs>